Polonez F S O to jeden z najbardziej rozpoznawalnych samochodów produkowanych w Polsce, który na stałe wpisał się w historię krajowej motoryzacji. Produkcja Poloneza rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Fabryce Samochodów Osobowych F S O na Żeraniu w Warszawie i trwała do dwa tysiące drugiego roku. Samochód ten był następcą legendarnego Fiata sto dwadzieścia pięć P i miał stanowić nowoczesne rozwinięcie polskiej myśli technicznej. Polonez był projektowany przy współpracy z włoską firmą Fiat, a jego nadwozie zostało zaprojektowane przez znane studio Italdesign pod kierownictwem Giorgetto Giugiaro. Model ten wyróżniał się nowoczesną, kanciastą sylwetką oraz przestronnym wnętrzem. Polonez od początku był reklamowany jako samochód bezpieczny, spełniający europejskie normy w zakresie ochrony pasażerów podczas wypadków. W ciągu lat Polonez przeszedł wiele modernizacji i był dostępny w różnych wersjach nadwoziowych, takich jak hatchback, sedan, F S O A T U, kombi, pick-up oraz wersje dostawcze i specjalistyczne. Do najważniejszych modeli należały Polonez Borewicz tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Nazwa pochodzi od popularnego serialowego porucznika Borewicza. Charakteryzował się klasycznym designem lat siedemdziesiątych i był wyposażony w silnik pierwszego maja O H V. Polonez M R osiemdziesiąt trzy modernizacja wprowadzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku obejmowała zmieniony pas przedni, nowe reflektory oraz poprawioną jakość wykończenia wnętrza. Polonez Caro tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, wersja zmodernizowana, z nowym pasem przednim, bardziej komfortowym wnętrzem oraz ulepszonym zawieszeniem. Caro był dostępny z różnymi silnikami, w tym wtryskowymi. Polonez A T U tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące dwa, wersja sedan, cieszyła się dużą popularnością w Polsce. Była dostępna z silnikami benzynowymi i diesla. Polonez Truck, wersja dostawcza, popularna wśród małych firm i rzemieślników. Polonez był również dostępny w specjalnych edycjach i wersjach eksportowych, dostosowanych do potrzeb rynków zagranicznych. Powstały między innymi modele z silnikami Rovera oraz dieslami produkcji Citroena. Istniały również wersje policyjne, wojskowe i strażackie. Zakup Poloneza w czasach P R L u był procesem podobnym do zakupu Fiata sto dwadzieścia sześć P. Samochody często były dostępne na książeczki oszczędnościowe, a czas oczekiwania mógł wynosić nawet kilka lat. Posiadanie Poloneza było jednak oznaką prestiżu, zwłaszcza wśród przedstawicieli administracji państwowej i służbowych flat. Polonez był eksportowany do wielu krajów, w tym do Włoch, Wielkiej Brytanii, a nawet do Chin i Egiptu. W niektórych z nich był montowany lokalnie z polskich komponentów. Choć jego produkcja zakończyła się w dwa tysiące drugim roku, do dziś jest symbolem polskiej motoryzacji i cieszy się uznaniem wśród kolekcjonerów oraz pasjonatów klasycznych aut. Polonez F S O pozostaje w pamięci wielu Polaków jako samochód rodzinny, służbowy, a także rajdowy, dzięki swoim występom w krajowych i międzynarodowych zawodach sportowych. To auto, które przez lata było świadkiem codziennych historii milionów Polaków, pozostawiając po sobie trwały ślad w historii motoryzacji.